Kobieta w lustrze.
Piensa en el mar y puja, a ver. Otra vez.
8 lat później.
Ese vestido se te ve horrible.
Okropna. Jest ci strasznie w tej sukience.
Es que con esa panza
Do tego ten sterczący brzuch. Julianito, masz 8 lat, a wyglądasz na 12.
pero estás tan grande que pareces de 12. ¡La faja!
Gorset? Nie, mamusiu, proszę. Chodź tutaj. On mnie gniecie i nie mogę oddychać.
Al principio te aprieta.
Na początku będzie ściskać, ale potem się przyzwyczaisz.
Además, es bueno que te apriete.
Poza tym zjesz mniej i nie będziesz głodna.
Se te quita el hambre. Ay, definitivamente la faja hace maravillas.
Pas czyni cuda.
Claro que hay ciertas cosas que puedes hacer.
Jasne, że pewnych rzeczy nie da się zmienić.
Y no llores.
Nie płacz.
Más bien deja de tragar tanto.
I przestań tyle wcinać. Na urodę trzeba boleśnie zapracować.
Hay que trabajar duro para tener. Regina, ¿qué haces?
Regino, co ty robisz? To dziecko nie może oddychać.
Puro teatro. Lo que pasa es que no le gusta la faja.
Udaje, bo nie lubi gorsetów. A po co jej? Ciociu Mercedes.
La niña es como es. Y aquí está gorda, dirás.
Dziecko jest jakie jest i dobrze.
Y necesita la faja.
Przyznaj szczerze, że jest gruba i musi nosić pas.
Y en vez de andar untándole la faja a la niña, deberían pensar en inventar una de esas cremas mágicas para que adelgace.
Albo wymyśl jakiś magiczny krem, żeby ją odchudzić.
Yo te estoy preparando conmigo.
Przygotowuję coś wyjątkowego na twoją przyszłość.
¿Te imaginas lo que van a decir de mí en ese colegio?
Wiesz, co powiedzą o mnie w jej szkole?
Que yo tengo una hija gorda.
Że mam grubą córkę. Grubą.
Van a decir que tienes una hija muy inteligente, porque por algo
Powiedzą, że masz mądrą córkę, dlatego została wybrana, by wygłosiła mowę na koniec roku.
Y ahora nuestra alumna Juliana, una de las más destacadas de la escuela, va a decir unas palabras en nombre de todos sus compañeros para despedir este periodo escolar.
A teraz Juliana, wyróżniająca się uczennica, powie na pożegnanie kilka słów w imieniu swoich kolegów. Przed państwem Juliana Solero.
Con ustedes, Juliana Soler.
Este año que termina, los alumnos de tercero aprendimos mucho.
W tym roku szkolnym w trzeciej klasie wiele się nauczyliśmy.
Por eso les damos las gracias a nuestros maestros que
Dlatego dziękujemy naszej pani nauczycielce. Jesteśmy dźwięczni.
le damos gracias a los maestros.
Levanta la cara.
Podnieś głowę.
Por eso, ni gracias,
Dźwięczni nauczycielom.
ni maestros, ni...
No le eches la culpa a la faja.
Nie zrzucaj winy na gorset.
Se te olvidó lo que ibas a decir y no supiste componerla.
Zapomniałaś, co masz powiedzieć i nie potrafiłaś nic wymyślić.
La culpa fue tuya, Regina. Te pusiste a hacerle señas y la distrajiste.
To twoja wina, Regino. Dawałaś jej znaki i to ją zdekoncentrowało.
Ella estaba jorobada. Pero no me hizo caso.
Garbiła się i ośmieszyła mnie.
Y me hizo quedar en ridículo.
Yo sabía que era lo que iba a decir, pero es que tú...
Wiedziałam, co powiedzieć, ale
Es que me puse muy nerviosa.
zdenerwowałam się. Nie lubię gorsetów, mamusiu.
Y es que, mami, es que a mí no me gustan las fajas.
¿Por qué no eres más como la hija de Lucita?
Dlaczego nie jesteś taka jak córka Lucity?
Linda, es linda.
Ładna, szczupła blondyneczka i taka mądra.
Es delgada. Rubiecita. Y tan lista.
Entonces sí es verdad que no me quieres.
Więc to prawda, że mnie nie kochasz. Pójdę sobie.
Mejor me voy de acá.
¿Te vas a ir?
Pójdziesz?
¿Listo?
Proszę bardzo.
Pero por favor,
Tylko nie zapomnij swoich sukienek i ulubionych butów,
que no se te olviden tus vestidos y tus zapatos favoritos, que están viejos y apestosos.
które są obrzydliwe. I gorsetu.
Ah, ¿y tu faja?
Idziesz?
¿Te vas? ¿Te vas a ir?
Idź.
Vete. Aquí no queremos niñas berrinchudas.
Nie potrzebuję rozkapryszonej dziewuchy.
Julianita, espera, tía.
Zaczekaj, Julianito.
Déjala. Ella va a regresar como siempre.
Zostaw ją. Wróci jak zwykle.
Ay, mira cómo te pusiste por culpa de Julián.
Przez nią źle się poczułaś.
¿Qué te sientas?
Usiądź.
Por mí no te preocupes.
Nie martw się o mnie, ale o własną córkę.
Mejor por tu pobre hija. ¿Hasta cuándo la vas a castigar?
Długo będziesz ją karać?
Ella no tiene la culpa de lo que te hizo Gabriel.
Ona nie jest winna temu, co zrobił Gabriel Mundi.
Ven.
Chodź.
Sé que eres muy...
Jesteś za mała, żeby zrozumieć, ale mama cię kocha.
Mamá te quiere. Aceite de besón para el corazón.
Tłuszcz z norki na serduszko, kakao z drzewa Pana Boga, żeby dał ci miłość.
Cacao de
I proszek z liści morwy, żeby spełniły się marzenia.
polvo de hojas de morera. Ahora tómate.
A teraz wypij i zobaczysz, że czkawka minie.
Verás que ese hipo tan latoso va a desaparecer.
¡Se fue!
Przeszła.
El hipo se fue, tía abuela.
Nie mam czkawki, ciociu babciu.
Eres una maga.
Jesteś czarodziejką.
Tía abuela, ¿y ahora sí me puedo ver en el espejo?
Mogę przejrzeć się w lustrze?
No, mi amor, te he dicho mil veces que nadie te puede ver.
Nie, kochanie. Nikt nie może oglądać się w tym lustrze.
Tía abuela, pero ¿por qué no?
Ale dlaczego, ciociu babciu? Mów do mnie, ciociu.
Llámame tía. Porque es un espejo muy especial.
Bo to bardzo wyjątkowe lustro i można się w nim przejrzeć tylko raz.
Solamente se puede Recuerda, aunque yo no esté, nadie puede mirar en el espejo.
Nawet jeśli mnie już zabraknie. Zapamiętaj.
Bueno, está bien.
Dobrze, niech będzie.
Pero de todas maneras te quiero mucho, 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 tía Mercedes.
Ale i tak bardzo, bardzo cię kocham, ciociu Mercedes.
Y yo a ti,
Ja ciebie też.
desde que naciste y vi esos ojos supe que íbamos a ser las mejores amigas del mundo hasta la muerte.
Jak tylko ujrzałam twoje oczka, wiedziałam, że będziemy najlepszymi przyjaciółkami aż do śmierci.
No, tía, no digas eso.
Nie mów tak, ty nigdy nie umrzesz.
Tú nunca te vas a morir, aunque estés enfermita del corazón.
Nawet z tym chorym sercem.
Todos nos vamos a morir algún día.
Wszyscy pewnego dnia umrzemy, kochanie.
¿Y los que se mueren, a dónde se van?
A gdzie idą umarli?
Los que no quieren no se van a ninguna.
Ci, którzy nie kochają, nigdzie.
Entonces mi papá
Więc mój tata jest tutaj?
está aquí.
Twój tata?
Tía, ¿qué te pasa?
Co się stało?
Voy por mi mamá.
Pójdę po mamę.
No, mi amor, no hay tiempo.
Nie, kochanie, nie ma czasu.
Prométeme que vas a ser una mujer.
Obiecaj mi, że będziesz bardzo dzielną dziewczynką.
Tía, yo te prometo todo lo que tú quieras.
Obiecuję ci wszystko, ciociu, ale nie odchodź.
Pero por favor no te vayas.
Cuídate, mamá.
Opiekuj się mamą.
Ella te necesita.
Ona tego potrzebuje.
A veces es algo impulsiva, pero
Czasem jest impulsywna, ale bardzo cię kocha.
te la vas a cuidar.
Zaopiekujesz się nią?
Me voy a poner la faja sin protestar.
Będę zakładała gorset, bo nie chcę, żeby